Hej, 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 witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego przezabawnego Monopolii. Ze mną jest Piotruś i jest Tomek.
Jestem, dzień dobry.
I jestem.
I ogólnie to ja tu jestem gościem.
Mhm. Nieprawda.
<laughs> Jak nie, jak tak.
No nie.
Ola tylko wygrywa, to nic.
Dokładnie. Jeśli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zapraszamy.
<laughs>
No.
Jej! Gram pierwszy.
A, będę drugi, będę drugi, czyli Ola nie wygra.
Dam radę, spoko.
Dobra, Szanghaj.
A, i zmieniliśmy zasady, że teraz można się podkupować, tak?
Tak, i gramy na...
Tak, na ten odcinek uznaliśmy, że, że się będziemy podkupywać.
Tak jest, quick game, gramy w piętnaście minut.
Tak.
I kupuj resort, teraz już kupuje każdy.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Dun, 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 dun. Ta muzyczka jest zaraźliwa.
Mhm.
Muzyczka! Nie mam muzyczki właśnie, coś mi tak dziwnie.
A widzisz.
Jak się teraz wszyscy rzucają na te resorty, ja nie wiem.
<laughs>
O, mam muzyczkę. Tak. Milan. Ale mi kas.
trzysta tysięcy.
Niedużo.
Szalejesz, Tomek.
Deutschland, Deutschland.
Über alles.
Hmm.
<clears throat>
O, szansa. Na sukces.
Na sukces.
No.
<laughs>
Dobra.
I co masz? Ej.
Uuu.
Ale mam tylko jedno.
Ale ile tam? A sto pięćdziesiąt.
Mało.
Tak, ale Nowy Jork już musiałeś kupić.
Mhm.
Piotrek, nie pasuje mi to, że jesteś niebieski, a nie żółty.
Bo się mylisz teraz.
No.
No.
<laughs>
Powinno się dać wybierać kolorki.
No.
Serio.
No.
<laughs>
Dobre. Mam nadzieję, że pani wróci tutaj ponownie.
Mhm, chętnie.
O.
Podkupiła.
Oj, ej, nie widziałem!
<laughs>
<laughs> No i podatek. No sto tysięcy.
Od luksusu.
Lipa. Tak, od iPhone'a.
<laughs>
<laughs> Który nareszcie działa.
Kazan albo Moskwa. No, podatek!
<clears throat> Hmm.
Ja nie chcę tam trafić, bo nie mam kasy.
No Tomek, ty masz jeszcze lepszego iPhone'a ode mnie. A czemu pięćdziesiąt cztery? Ale lipa.
Bo jest nowszy. <laughs> Bo jeszcze nie był w serwisie.
No to prawda, jeszcze.
<laughs>
Oczywiście ci tego nie życzę.
Ja sobie też nie.
Dobra, Hongkong. Gacia.
Noż!
<laughs>
Mm, dzień dobry.
Nie chcę kupić.
No to nie.
No serio?
<laughs>
No kurde.
Ale super, wszyscy trzej na jednym polu.
Zróbmy mu tam jakąś Hiroshimę czy coś.
Mm. Te, jak to się nazywa? Ej, o, a się, o, posiedzę. Jak to się nazywa?
Ładne.
Um, Harakiri.
No! Dobra.
Harakiri.
Ja ci za chwilę zrobię harakiri.
<laughs>
Ej, ja się tak nie bawię.
Też idziesz do nas?
Nie.
O, mistrzostwa.
Ej!
No to fajnie, tylko ciekawe, jak to ci na nie wejdzie.
<laughs>
I ja tu siedzę.
Ja nie rzucam kostką. I pewnie teraz wyjdę, tak? O!
Skończy się na tym, że Ola sama będzie biegać po planszy.
A jak? Trochę bezpieczniej chociaż.
Tylko, że... No fakt.
Ale pokupuję teraz, patrz, że jest pól wolnych.
No, ale zobacz, ile mam kasy. <laughs>
A no też fakt. <laughs>
<laughs> Dobra, to nie wychodzę, to zostaję.
To ja w sumie też chcę zostać.
<laughs> Jaka taktyka.
Nie.
O!
<laughs>
A?
<laughs> W odwiedziny. Siedźcie tam dalej.
Żeby tylko na... Żeby tylko na... O, wychodzę. Na... O Jezu.
Dobre.
Na bilet do...
O Jezu.
Nie chcę. Na bilet samolotowy starczyło. O, szansa. Uuu.
Mm.
Ja już chyba wiem, gdzie to da.
<laughs> Wybacz.
<laughs> Moje Chicago.
<laughs>
Niszczone. Ej, znowu ma szansę.
O.
<laughs>
Nic mi nie zrobicie z Nowym Jorkiem. Zbytnio kocham Broadway.
Ja dalej siedzę.
Nie za dobrze ci tam dupkę grzejesz.
No.
Pomydełko się schyla.
<laughs>
Na tej bezludnej wyspie?
No, no to wpłynie.
Okej.
Ja muszelek szukam. Jest, dobra, dobra, Jezu.
<laughs>
To też źle zabrzmiało.
Oj, bardzo źle.
Roluję. O tak.
Bardziej...
Czasy dobrze mi zrobiły.
<laughs>
Ej, czemu nie mogę? Co jest? Ej, nie dało mi. Ej, zwiś... gra mi się zbugowała.
Piotrek, ci ciebie znowu wywaliło.
Oj, mi też. Tak. A nie wiem dlaczego.
Aha.
<laughs>
Dobra, teraz zrobimy po prostu cięcie, nie? <laughs> Bo wiecie, to jest... Ta gra jeszcze jest w fazie testów.
No.
E, aha, ja mogę się przelecieć.
E, mi w ogóle całą grę laguje teraz.
Hmm.
To co robimy?
No to robimy cięcie. No to tego.
To co?
Wracamy po cięciu.
Wr- mhm. A, ta gra jest jeszcze po prostu w fazie testów i, i ma pewne błędy.
Znowu grasz pierwszy.
No wiem. Okupuję. Wenecja jest moja.
A ja... O, dobra. Dwa.
Hmm, cześć.
Mm, cześć.
Dobre.
Dobrze się zaczyna.
A nie, to nie moje, ej, kolor się mi zmienił.
Mhm. Dobra. Berlin.
Mm, z festiwalem.
No. Festiwal piwa, a to nie tam jest.
Oktoberfest. <laughs>
Mhm. A on jest w tym. Eee... Tomek?
To w Niemczech.
Ale...
A słynie z Bawarii.
A, właśnie, w Bawarii.
Nie.
Tak mi się coś obiło o uszy.
Tak.
To jest nie fair.
Mhm.
Jak nie?
<laughs> Ja was bardzo lubię, ale żeby tak codziennie w odwiedziny wpadać.
<laughs> O nie.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Tylko siedemdziesiąt cztery, od czego to zależy?
Od nieruchomości.
E, od ile masz e, nieruchomości?
Jak rozbudowana.
Tak, dziesięć procent, no.
Mhm.
I fajerwerki!
No,
Nie.
Nie cieszycie się?
Nie.
nie.
Lepszy standard hoteli.
Wolałem królową Elżbietę, jak władała tymi terenami.
Tomek.
No, przepraszam cię. Dobry.
<laughs> Teraz Amerykę też podbija, no nie.
Oli, spodobały się moje hotele.
Bardzo.
Dobra, dam ci zniżkę.
Mhm, dzięki.
No nie. A to jest moje, dobra. Dobra.
Kazan albo Moskwa. Jest! Jeszcze
<laughs>
Ech.
mnie stać.
Nie mógł trafić na podatek. O, Soczi.
Jakie skupienie w ogóle wszyscy, nie? Powaga.
No,
No.
<laughs>
każę chcę wygrać.
Hm. Bo odkupujemy się dalej, nie?
Mhm.
Tak.
Dobra. Dobrze wiedzieć.
Nie.
Uuu.
Nie bawię się tak.
<laughs>
<laughs>
To dopiero pierwsze okrążenie, to to będzie przy kolejnych.
Źle rozliczyłaś pita.
No najwidoczniej.
No, teraz ja ciebie odwiedzam.
No, super.
O.
E, może nie automatycznie.
<laughs>
E, zrobimy to tak.
Auto. <laughs> It's automatic. Kostkuj.
Kostkuję.
<laughs>
Hong Kong.
Chociaż troszkę.
No nie.
<laughs> Odkupujesz?
Nie mam pieniędzy.
O.
No co mi tą crying emoji tutaj spamujesz?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Od tej Ola, nie wiem czy wiesz, masz e, emotki.
O, faktycznie.
O, po boczku. Szkoda, że nie ma środkowego palca.
<laughs> To są kulturalne emotki.
O, nie ma. O.
No. Ale normalnie w tych, w iPhone'owych jest.
Mhm.
Ja na Samsungu też miałem. Od jednej pani dostałem kiedyś. No, no. <laughs> Takie piękne zdjęcie paluszka. <laughs> Dobra, czyli nikt nie, wy-, nikt nie wygra wcześniej.
No nie.
No nie, chyba się podkupimy. No raczej...
Nie można tego podkupić, podkupić.
Nie można?
Nie.
Uuu.
Chyba że ktoś sprzeda. No i Paris. Jeszcze z...
Zapraszam.
Nie stać mnie.
I jeszcze mistrzostwa.
Super.
<laughs>
A te mistrzostwa nie spadają po zużyciu, że tak powiem?
Też... Nie.
Po pięciu okrążeniach chyba.
To trochę ci oddam.
Nie. Też chyba nie. <laughs>
Dziękuję.
Proszę. Jezu.
To jest tak, kiedy jedziesz na wakacje i natniesz się na kogoś znajomego.
<laughs> I
<laughs>
<laughs>
musisz go zaprosić na piwo.
Tak. O, nie wychodzę.
To roluję.
Pani do Hongkongu.
Hmm.
A, Szanghaj. Od razu hotel.
I znowu?
Mhm. Nie, to jeszcze nie jest hotel.
O, dobra.
Hmm.
Hmm.
Dobra, zaroluję.
Robi się ciasno <laughs> na tej planszy.
A, dobra, przegrałem.
Będziesz mieć trzy.
<laughs>
No ja nie trafił. No!
Niestety. O, zapraszam. Cześć. Polska dzielni... Polskie miasto.
<laughs> No.
Do widzenia. Brudno tam.
<laughs> No wiesz, potrzebujemy ludzi do sprzątania.
To jeszcze tylko kazałeś mi tyle zapłacić, mam posprzątać jeszcze?
No jak chcesz.
O, Paryż, proszę bardzo.
Uuu, protekcja.
Z szansy na szansę.
Znowu szansa.
Mm.
I kogo jest zagrożeniem?
O nie.
Hmm, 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 hmm. E, no to sorry.
Hmm.
Wiedziałem. Czemu nie Kazan?
Najdroższe. No najdroższe na tą
A.
Pokazany jest...
stronę było.
Właśnie.
No znowu się... Dobra, już hajs za Chicago dostałem, dziękuję. <laughs>
No nie!
O, znowu.
Nie!
Ja wiem, że lubisz mistrzostwa. O Jezu.
Nie lubię.
Tomek taki, wiesz, taki, taki sportowy fan.
<laughs>
No. Jak reklamy lecą.
<laughs> Chyba że to są igrzyska w Rocket League, albo nie wiem.
O, e-sportowe.
No. No.
Dokładnie.
To tak.
O, do siebie. Sobie ulepszę.
Noż!
Tomek, ty masz tak...
<laughs>
<laughs>
Możesz mnie nie śledzić?
Tym cichym stalkerem ci. Ale sobie patrzcie, chodzę z aparatem.
No właśnie, taki paparazzi.
Prawie.
<laughs>
Bo trzeba gwiazdy się ten świecić, chciałem powiedzieć.
No, świecić,
Śledzić.
Świecić.
świecić. Gwiazdy sobie same świecą.
I opadają do góry.
No, no.
Czyje było Las Vegas?
Tomka.
Moje!
O, dobra, już myślałem, że moje.
To jest skąd bierzeć.
O, select a city to start World Championship.
Mhm.
Berlin.
No i teraz stanę na Berlinie.
Mm. Oby. Ty masz blisko w sumie.
Nie! Zwiedzam sobie teraz Rzym.
No znowu niebieskie.
<laughs> Ja mam podatki.
Oj, trochę zapłacisz.
dwieście dwadzieścia trzy. Czy dwieście trzydzieści trzy.
No.
To i tak mniej niż na Berlinie.
<laughs> No.
<laughs>
Milion, masakra.
Znając moje szczęście, będę miał cztery.
O nie.
No teraz do Piotrka, nie.
O, zapraszam.
Tyle wolnych miejsc, nie.
<laughs>
Mhm.
Dobra, roluję.
Dostanę trzysta na starcie i po starcie od razu... Po!
<laughs>
Już potrzymam na chwilę.
sto trzydzieści cztery, jeszcze nie najgorzej.
No to teraz co mnie czeka? Paryż? Nie!
<laughs>
Bo nie można było po, po środku.
Nie można było.
Możnało.
<laughs> Się bo od śmiechu nie mogę trafić w przycisk.
Ci sobie tylko kasę podają. Nie, no super. O, jeszcze pod...
O, odkupiła się ode mnie.
Mhm.
No, ma firmę.
Monopol.
<laughs>
I hotel.
O Jezu.
No to to nie mój rzut kostką będzie.
Dobra, pyk. Kupię tutaj, żebyś tutaj nie miała monopolu przypadkiem. Żeby się nie zachciało.
O. Spoko, za chwilę wpadnę do Berlina i będę wszystko sprzedawać.
No, oby. A Berlin jest tak ładnie. Nie, Sydney.
Na puste.
Hmm.
No jeszcze sobie wybierze teraz.
Ej!
A spoko, nie ma pieniędzy, żeby kupować.
<laughs>
Dobra. Obrońcy Berlina.
Jakieś jaja.
<laughs>
No nie!
Tomek, ja bym ci powiedział, jakie. Wiesz, jakie. No Jezu.
Mówiłem, że za nie będę mieć pieniędzy. Nie ma! Wszędzie na niebiesko, cholerka.
<laughs>
Mm, Gdzie ja bym mogła polecieć? Mm, Gdzie ja bym chciała polecieć?
Do Berlina.
Nie mogę do Berlina.
Szkoda.
Na Kazan. Bo tylko to mam.
Hmm. Hmm.
Odwiedzę Tomka.
Dobra, ja sobie kupię z Sydney.
Tomek, wpadnij do mnie.
<laughs> O!
Nie.
A nie kupisz.
Dobra.
A nie kupił. Dobra. <laughs>
To mi czterdzieści dziewięć. O, hotel.
Cześć, Ola.
Cześć.
Wiesz, Tomek, to wszystko przez to, że siedziałeś za długo na wyspie.
Też mi się tak wydaje.
No chyba nie. Ej, braknie mi tysiąca.
<laughs> Sprzeda.
A mam tylko... A nie, tu jeszcze mam. Dobra, to niech idzie. Super.
Ale Kazan się trzyma.
No nie.
<laughs>
Poczekaj jeszcze. Naprawdę teraz na Moskwę?
<laughs>
Teraz?
Chcesz mieć pożyczkę gotówkową u mnie?
Nie.
Kredyt hipoteczny?
Nie, dziękuję.
<laughs> Ta emotka.
Hmm.
Ej, to żółto-pomarańczowe czy jaki to jest?
O, szansa.
Jest jedna, wejdźcie.
O nie. Ja nie wejdę, wybacz.
Podobało ci się na wyspie? No nie.
Podoba mi się. <laughs>
Już zielone są tańsze. I pewnie teraz znowu, tak? Milan? Nie.
Że...
Ciesz się, że tam hotelu nie ma.
E, mam jedną tą, którą muszę sprzedać.
<laughs>
O Boże.
Jeszcze tylko półtorej minuty.
To byłaś tam na nie na wyspie.
No już, czekaj. Zapłacę specjalnie.
Zapłać.
No już.
A?
Koci.
Teraz, kiedy mo mojego już nie ma, no.
<laughs> No.
<laughs>
Nowy Jork. A kupię w sumie.
A co ci stanowi, nie?
Czemu nie? No pewnie.
Jaka modlitwa.
Tomek błaga.
Berlin, Berlin.
A. No kupię, bo ja będę bez żadnego domku.
<laughs>
Też jeden będę mieć.
Nie wiem, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Nie, to jest chyba jakiś żart.
Co to było?
To żart jakiś chyba.
<laughs> Disconnected Piotrka.
Ale to nie mnie... Czemu to mnie wywaliło znowu?
Nie mam pojęcia.
Czasami cię ten... Przycinało, więc...
No,
Dobra, to wygrajcie do końca.
pół minuty zostało. A ty...
To jest najgorsze.
Tu wkleję, so... tu wkleję ekran yy, od was.
Dobrze.
<laughs>
Tak, jak bot teraz wygra, to się wkurzę.
Zapłaciłam ci ten za Syd- w Sydney, jakby co.
O, miło. A to nie bot wygra, tylko ja.
<laughs> Ale mimo wszystko.
Mhm.
Możemy...
No.
<laughs>
Co się stało?
<laughs>
Tomek stanął na Granadzie.
<laughs>
Boję się rzucać. Nie!
<laughs> Malediwy.
<laughs> Wygra Teo!
Naprawdę?
<laughs> Ale ja jestem drugi. Jakim cudem nie wiem, mam najmniej gotówki.
<laughs>
O,
Pięknie.
o matko.
Ojej. Podoba mi się to.
O. No, fajna gierka.
Fajnie, nie?
<laughs> Tak, bardzo fajna, sympatyczna, jest faj- przyjemna dla oka. Można się pośmiać.
Mhm. <laughs>
Szkoda, że cię wyrzuca, trzeba coś z tym ogarnąć.
No właśnie wiem.
No.
Obczajmy.
No, to w takim razie co?
Dobra.
Dziękujemy za rozgrywkę. Fajnie było.
Mhm.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Tak, widzimy się w kolejnych odcinkach heheszkowych.
Mhm.
Hmm.
<laughs> Bo w takiej ekipie tylko heheszkowych.
Dokładnie.
Dokładnie. No to do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa!